Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. <laughs> Jak pewnie zauważyliście, dawno nie było odcinka. No miesiąc, to ze względu na mnie, ponieważ miałam problemy w szkole z kilkoma przedmiotami, ale dobra. Nie przedłużając, zaczynajmy. Oczywiście dalej nie ogarnęłam sobie tego sprzętu, więc dogrywam teraz dźwięk, więc <laughs> będzie ciekawie. No jak pewnie widzicie, zauważyliście, jestem w kopalni po żelazo, ale no, zaraz zobaczycie dalej. No i ja ten fakt faktem odcinek przez to, że wiedziałam, że dźwięk się nie nagra, to nagrałam sobie w szkole, na angielskim. Bo mamy fajną panią bardzo. No. Jakbym miała inny głos, to proszę nie zwracajcie na to uwagi, ale trochę chora jestem i powinnam być dzisiaj i dlatego właśnie jestem w domu, a nie w szkole. Hm. No. Hulajnoga prawdopodobnie wyszła, kiedy było zimno. <laughs> Dobra. Tutaj jak rozglądamy się za diamentami oczywiście. Żelazny kilof też już zrobiłam, no bo wiedziałam, że idę do takiej kopalni, bo ją znaleźliśmy w poprzednim odcinku. A właśnie, jakby ktoś nie wiedział i nie oglądał poprzedniego odcinka lub shorta, to to jest nowy świat, gdzie, bo no niestety na poprzednim mi skasowa- straciłam poprzedni, gdzie mieliśmy tyle pałek, trzy czaszki witherowych szkieletów. Ale zawsze, o Boże, zawsze, ogólnie jak już patrzyłam, to można włączyć w eksperymentach yy, ten, yy, nowe ga- Happy Ghasty. I właśnie wtedy byłaby możliwość kraftowania siodła. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Czy chcielibyście, żebym włączyła takie eksperymenty, w sensie tą opcję, żeby nagrywać, no żeby latać właśnie już sobie na tych gastach. No. Oczywiście, jeżeli film się Wam spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji i żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami, włączcie sobie dzwonek. No. E, dobra, lecimy dalej. O, no właśnie, znalazłam tu już pierwsze diamenty. Chyba pierwsze, nie wiem. Ale chyba pierwsze. Tak, pierwsze. W sensie jeden diament. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Mm, no. A tym bardziej, że zaraz zbliża- zbliżają się wakacje wielkimi krokami. To też trzeba o tym pamiętać.
No i mówcie, jakie macie tam plany. Yy, macie... Właśnie, powodzenia. Życzę powodzenia wszystkim ósmoklasistom, bo są egzaminy z ósmoklasistów dzisiaj. Yy, jutro jest język yy, obcy, co nie? No ta, tak, tak, bo dzisiaj jest matematyka. Jezu, a dwa lata temu miałam ja swój egzamin. Jak ten czas szybko ucieka. O, i tu są kolejne diamenty. I już jest więcej niż jeden. Ja ten odcinek nagrałam w Wielkanoc, więc już sam muszę też, jak ja to komentuję i dogrywam ten dźwięk, to sobie od razu przypominam, co tam się działo. I mamy już na diamentowy kilof. Dobrze, bardzo dobrze. Uff. O Boże, przepa- przepraszam was bardzo, że tak ciągam nosem lub mam taki głos, no ale trzeba wam coś wrzucić i nagrać. Jeszcze poeksperymentuję dzisiaj z tym dźwiękiem, więc obstawiam, że na za kilka dni będzie kolejny odcinek. Obiecuję na życie moich psów, więc... A jak ja coś obiecuję na moje psy, to tak się dzieje zazwyczaj. Dobra, lecimy dalej. Uff. O, właśnie, kwestia osiągnięć. Yy, jakbym włączyła te eksperymenty, to ci, co grają na Bedrocku, to wiedzą, że i ogólnie chyba też na Javie tak jest, że łączy się to z brakiem, że uniemożliwia mi włączenie eksperyment, że zdobywanie osiągnięć. Więc dlatego nie włączałam nic jeszcze i pozostawiam tą decyzję wam. No i właśnie tu mi się pochodnie skończyły. I chyba już powoli wracam na górę. Tak. Ale wciąż nie wierzę, że taką kopalnię miałam pod domem. Yy, dobra. No, tutaj jest ta lawa, gdzie były te pierwsze diamenty. A ja mówię, nie wiem, czy bym chciała wyłączyć te eksperymenty, ponieważ no, <laughs> dla mnie się opłaca zbierać te osiągnięcia. O właśnie. I tutaj spanikowałam. Bardzo spanikowałam. A wracając do kwestii osiągnięć, no chciałam, dla graczy na Bedrocku, ci co wiedzą, to są nagrody dla, na różne animacje lub tam yy, kosmetyczne rzeczy.
I chyba właśnie bym sobie to zost- no, dlatego mówię, decyzję zostawiam wam. Nic nie ruszam, nic nie włączam, to do was należy. A my tu już się wykupo- wykopujemy. Tak, dla pewności sobie tu zrobiłam przejście, bo ja jestem taki... Tak umiem w parkury na telefonach, że masakra. Tak, złoto. A złoto nam się przyda do trade'ów z piglinami. Jak już później dojdziemy do yy, Netheru. No. Yy, przypominam, że dzwonek, że subskrypcja i łapka w górę są za darmo. To <laughs> tak, ominęłabym diamenty, to jest hit też. <clears throat> Ale łapka w górę i dzwoneczek są za darmo, pamiętajcie o tym. I no, trzeba szybko iść po nie. Yy, chcę się dawać. O, właśnie, nie zauważyłam też kopalni, ale ta kopalnia, jak wcześniej sprawdzałam, jest do dupy. Ona jest porozdupcana, o tak powiem. Dobra. Tutaj miałam problem z wypłynięciem. To też jest hit, ale nieważne. Tutaj tak. No i ogólnie, jak na taki pierwszy wypad do kopalni, moim zdaniem jest udany. Ale nagrywałam shorta i wiem, że w tej kopalni jest coś ciekawego. No. Ale to dopiero musi, o, będziecie musieli obejrzeć shorta. I polecam was na kanał Jan Gajewski, tam też już się filmy zaczynają powoli pojawiać. Mój, ku- mój kuzyn miał małe problemy z internetem, bo się przeprowadzał w miejsce, gdzie nie miał w ogóle internetu. Więc już powoli będzie też nagrywał, więc zapraszam serdecznie też do zasubskrybowania jego kanału. Ogólnie nie zapominajcie o łapce w górze, subskrypcji, jeszcze raz powiem. Piszcie w komentarzach co, e, właśnie co sądzicie o tych Happy Ghastach, czy mamy je teraz włączać, czy poczekać do oficjalnej wersji. Więc no chyba, że skopiujemy ten świat. I do czasu, kiedy nie zostaną dodane Happy Ghasty, to będziemy grali właśnie na tej kopii, gdzie, gdzie są doda- eksperymenty włączone, a ten zostanie nietykalny. To też jest jakaś opcja. Ale to wy decyduj- decydujecie. Tak, jest do nocy i Dziadostwo. Planuję dzisiaj jeszcze nagrać jeden odcinek i właśnie poszukam z tym dźwiękiem. Może się uda go naprawić. Bo ja na poprzednim telefonie też tak miałam. Ale coś kliknęłam i się naprawi... i na... mogłam nagrywać normalnie z dźwiękiem. E, co by tu jeszcze? No, jeszcze planuję dzisiaj wrzucić jeden, jeden filmik z fajnej gry. Ciekawe, czy będziecie ją znać. I powiem tak, jestem od niej zbyt uzależniona od tej gry. No i to jest druga moja ulubiona gra na telefon. Pomijając Minecrafta. Ale Minecraft to klasyk. No i wracamy już do domu. No. Jesteśmy. Przesypiamy noc. O. I, odkłada- i odkładamy itemy. I przepalamy żelazo, bo to też jest dość istotne. A właśnie, tu miałam jedno. Ej, ja tu miałam jedno żelazo. Ej. Ej, tam miałam jedno żelazo. Napra- Jezu. Masakra. No. Zo- Dalej nie widzę. A, bo ja chciałam... O, zauważyłam. No. I dobrze. A tak, bo ja tworzę więcej pochodni. Heh. Bo oczywiście skończyły się, ale to nie moja wina. Tylko pochodni, że się skończyły. No i ogólnie zaraz będziemy kończyć, tak widzę i spoglądam. Tutaj jeszcze zrobimy zbroję, pewnie się domyślam. Jest pierwszy element zbroi. I czegoś sobie nie zrobiłam. Nie zrobię, bo nie... Z... Ale co? Nie wiem, nie pamiętam. No, ale odcinek będziemy powoli kończyć. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapce w górę, subskrypcji. I jeżeli chcecie kolejny odcinek, wiecie co robić. Do zobaczenia i na razie!